Siemaneczko wam wszystkim, z tej strony po raz kolejny v3ntore i witam was w nowej serii Zagrajmy Wy. Z gry wyjątkowo nietypowej i która naprawdę, kurde, porwała mnie. Wciągnęła całkowicie. Gra zwie się Hotline Miami. Mamy tutaj w tle jakieś rosyjskie, kurde, teksty. Ale gra nosi tytuł Hotline Miami. Gra oczywiście indie, bo żaden tam mainstreamowy producent by takiego czegoś raczej nie stworzył. Tylko oczywiście jakaś tam osoba albo grupka osób. Z tego co wiem, tworzyli to goście z Holandii, tę gierkę. Naprawdę udało im się. I cóż, na czym to... Kurde, sorry. Plątanina językowa jak na samym starcie zwykle bywa. Na czym ta gra polega? Jest to gra typu widok z góry, tak jak pierwsze GTA. Naszym celem jest tutaj, cóż, ogólnie wystartujmy z grą. I mamy tutaj tutorial. Jestem tutaj, aby powiedzieć tobie, jak zabijać ludzi. Tak właśnie my jesteśmy, no, jakby to określić, płatnym zabójcą? Asasynem? Okej, tutaj nam informuje, że jeśli kogoś uderzymy, to możemy go rozwalić całkowicie. Czy rozumiemy to? No oczywiście, okej, mamy dziwną maskę w dodatku. O maskach to wspomnę później. Teraz za pomocą myszki możemy ich tutaj tłuc. Jak przytrzymamy spację, to wtedy no, można go dobić. Oczywiście jak leży. I okej, teraz nam tutaj ten alkoholik mówi o tym, że tutaj mamy możliwość wybrania sobie dowolnej broni. Oczywiście broń możemy trzymać jedną naraz. Możemy ją też wyrzucić, jak na przykład w tym przypadku. <laughs> Jak na przykład w tym przypadku. Masło maślane. I okej, udało się. Dobra robota, więc przejdźmy do broni, czyż nie? Okej, weźmiemy shotguna z tego niebieskiego pokoju, z seledynowego bardziej. Okej. Użyj shifta, aby zlokować jakąś tam postać. Mogę nacisnąć scroll wheel. T, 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 T. Okej, tylko bym pewny, gdzie to ustawię. W dodatku zobaczcie na oprawę, na tego żula. Że tak warto przypomnieć. Kurde, naprawdę. Na dragach na pewno jest jakichś mocnych. Okej, mamy tą pukawkę.
Rzuciliśmy w niego, ale nie planowałem tego, ale dobra. I okej. Oczywiście, jak było widać, za każde efektowne i efektywne zabicie dostaje się punkty, które można łączyć w kombosy. Więc dlatego w tą grę można grać bardzo, bardzo długo. Żeby można było sobie wymasterować każdy poziom. I okej, gdzie my teraz aktualnie jesteśmy? Co to jest? Jesteśmy w łazience? Wchodzimy? Głowa konia, what the hell? No i co my tu mamy? O, nie wiesz, kim jestem? Kim jesteśmy? Może powinniśmy wyjść w ten sposób. No, ale ja wiem, ale ja znam ciebie. Zobacz na moją twarz. Okej, no maska kurczaka, więc cóż. Koguta w sumie. Spotkaliśmy się wcześniej, czyż nie? Oj, sowa. Nie znam cię. Co ty tu robisz? Nie jesteś dla mnie gościem? Czy chcesz, abym naprawdę rozwinął, odkrył, powiedział, kim jesteś? Okej, jakieś... Okej, you don't remember me? Nie pamiętasz mnie? Dam ci poszlakę, wskazówkę, wierzę, że był to taki jeden dzień pierwszego coś tam. Wyglądałeś jak... No i wyglądasz teraz jakbyś coś pamiętał. Okej. Zatem mamy kwiecień trzeci, 1989. No, mamy tutaj Nintendo. Dwa pady, tutaj coś jest po prawej, znaczy po lewej. I okej, budzimy się, zawsze, zawsze budzimy się przy każdym chapterze. Budzimy się właśnie tutaj w łóżku. I musimy się skierować właśnie do tego telefonu. Okej, masz nową jedną wiadomość. Tutaj pisze gada team z piekarni, ciastka przyszły i takie tam. Okej, lista tam jest takie coś, bądź pewny, że przeczytasz to i takie tam. Ogólnie, naprawdę, klimat genialny ta gra ma w sobie. Taki hardkorowy. Taki zryty na maksa. Jakby było się po kilku dawkach LSD. I jeszcze ta muzyka. Ludziska, muzyka. W tej grze muzyka to poezja. Istne piękno jak dla mnie. Okej, zatem celem jest walizka. Dyskrecja jest esencją. Zostaw cel w punkcie F32. W środku kosza na śmieci. Failowanie nie jest opcją. Będziemy cię oglądać. Kurde, cholerny Big Brother, motherfuckers.
Dobra, zatem wbijamy do swojego DeLoreanu podobnego auta. Okej, mamy tutaj do wyboru maski. I to tak samo jak w Call of Duty, maski są tutaj perkami, które dają nam w zależności od wyboru różne stafy. Więc na przykład ta głowa kurczaka nic nam nie daje, a taki Tony daje nam możliwość szybszych egzekucji. Tutaj daje nam możliwość większej ilości broni, more guns. Tylko jedna maska by mi się tutaj podobała, ta tutaj nieodkryta. Od razu mówię, że to jest maska sowy, jak można byłoby się domyślić po konturach. I co ona daje? Daje ona nam możliwość bezproblemowego odkrycia, wyszukiwania znajdziek w każdym poziomie. Tak, tutaj są znajdźki i większość z nich związana jest właśnie z tymi maskami, których jest dużo. Więc już wybierzmy sobie tutaj coś. Okej, Earl, cholerny Mors. Kurde, Robas. Dlaczego go dałeś tutaj? Jeśli ktoś kojarzy Robasa, to jest naprawdę... Ma szacunek u mnie. Okej, bierzmy naszego Liona. Szybsza egzekucja. No i pięknie. Na samym starcie możemy rozpierdalać. Okej, Maszkarona dead. Mamy jego baseballa. Tutaj warto wspomnieć, że na jednego hita wszystko mamy i oni nas. No chyba że mamy specjalne maski. Ale jeśli nie mamy, to na jednego hita jesteśmy zawsze. Zawsze. Okej. Tutaj można ich na sposób rozwalić. Okej, tutaj zamknięte drzwi. Mamy gazlurkę. Rozwalimy w niego. O, pięknie. Pięknie się dobiło. Dobra, teraz mamy tam kolesia z walizką. Wygląda jak ten, flasher. Kurde, ekshibicjonista. Jakie podejrzane ciuchy. Tylko żeby nie pokazało swojego tego. Swoich podejrzanych części ciała. Swoich niecenzuralnych. Okej, mamy dwóch maszkaronów. Double black kill. I co ty mi powiesz? Na jednego hita. Jaka maszkarona? Okej. Mamy walizkę i twist. Mamy cholerny pociąg. A miało być tak pięknie. Okej, dwóch kolesi. Wyglądających jak lekarze albo dresy ubrane na biało. Albo to lekarzo dresy. Taki gang. Lekarzy dresy. Okej, teraz mając walizkę nie możemy wybrać żadnej innej broni, bo musimy mieć walizkę przecież. Of course. Jej się innym sposobem nie da trzymać. Co oczywiste jest. I okej. Znajdujemy się w pobliżu tego F-32. I tutaj... Kurde, nadal mnie ta oprawa graficzna zadziwia. Naprawdę. To takie 2D. Takie jak GTA 1. Bardziej. Ale naprawdę.
Tutaj jest dużo więcej efektów niż w takim GTA 1. Okej, mamy kosz. Kto jest tutaj? Słyszę ciebie! Wiem, że tu jesteś. Okej, jakiś alkoholik, a my tutaj, cóż, daliśmy tą całą teczkę. Rozwalimy go w pień. No sorry, ziomek, ale musiałeś. I okej, idziemy do auta i... Kurde, wyżygał się nam tutaj. Coś chyba czuję, że ten koleś, że kurde, rozpierdol totalny, albo po dragach jest mocnych. O, i mamy tutaj właśnie podsumowanie dające nam, no, ogólne przedstawienie punktów, które otrzymaliśmy. No i sumę punktów. Nie, chyba aż tak źle nie było. Prawdę mówiąc. 130 tysięcy, nie, 13 tysięcy? Można było nabić, a ja mam 22. I okej, tutaj teraz jest podsumowanie dokładniejsze. I dostaje się oceny. Dostałem B, czyli to jest czwórka. Oj, nowa maska. O właśnie, Rasmus. I o tą maskę mi chodziło. Teraz będę mógł znaleźć wszystkie znajdźki. Okej, zatem wbiliśmy do jakiegoś sklepu. Okej. I z nim mamy pogadać. O, witaj kolego. Myślałem, że coś się stało z tobą. Wyglądasz, jakbyś był naprawdę zdołowany. No, zrywając ze swoją dziewczyną. Nie pamiętam. Nie pamiętam, czy widziałem cię wtedy po tym. Może powinniśmy pogadać o czymś innym. Więc może jakiegoś snaka, jakiś posiłek. Okej. Zatem on daje nam, no, żarełko. I okej, zapamiętajcie tamtą twarz, jak się gada z tym kolesiem. Zapamiętajcie, bo to będzie wkrótce coś kluczowego. Okej, sorry wam za taki przeskok, ale musiałem coś z kimś omówić z rodziny. Więc musiałem przerwać. I okej, mamy 8 kwietnia tego samego roku, of course. Jakieś różowe ciuchy, Nintendo dalej. Okej, znowu pogadamy przez telefon. Mamy nową jedną wiadomość. Witaj, tutaj Linda potrzebuje opiekunki. Opiekuna dla dziecka. Okej. Dzieci, jakaś tam ulica 7. Naprawdę potrzebuję kogoś, te coś tam, coś tam. Okej. Zatem jakieś dzieciaki, musimy się nimi zająć. Dobra. Zatem idźmy. Okej, pierwszy chapter, no talk. Dobra. I mając wreszcie tą maskę, użyjmy jej. Okej, co tu jest za miejsce? Nie przypominam sobie zbytnio. Chociaż przypominam, prawdę mówiąc. Tak. I okej, zatem to te całe dzieciaki. Kurde, dziwne symbole na podłodze.
Okej. Teraz mając właśnie tą maskę, mogę niektóre rzeczy widzieć. Myślałem, że tutaj coś było, takie czerwone. Okej, pomyłka. O, tutaj jest na różowo coś. T. Okej, jakaś literka. Okej, martwy, tutaj dziwne. A, to palmy są. Okej, o, no widzicie, na jednego hita tutaj bez problemu my też jesteśmy. Oczywiście, jeśli, no, przeciwnik używa jakiejś pukawki. O, pięknie, dead. Pięknie. I o to chodziło, o to chodziło. Okej, coś mi się wydaje, że nie za dużo rzeczy tutaj znajdę. Chociaż kto wie. Okej, mam shotguna. 6 naboi, więc może to pocisnąć. O, widzicie. Bezproblemowo. Dead. Marsz karonie. Okej, zdejmujemy ciebie. Pięknie. Fuck! One more time. Okej, pocisnęliśmy. I teraz za pomocą drzwi. Okej, czasami się to buguje, niefortunnie. Okej, ten... Czy on nas widział? No widział, bo wstał przecież. Kurde, to ja się tak pytam. Dziwnie. Kurde. O, tego pięknie. I tutaj został jeszcze delikwent. O, właśnie. I okej, udało się. Poziom gotowy, ukończony. Zaopiekowaliśmy się tymi dziećmi. I idźmy stąd. Rozdział gotowy. No i okej, kolejne podsumowania. No, 0 kombosów. Coś tam wyszło. Okej. B+. Okej, spoko oceny nawet. Okej, zatem... Gdzie my teraz wbiliśmy? Do pizzerii. Pogadamy z nim i ma taką samą twarz jak tamten koleś poprzedni. Kurde. I tam coś tam się martwi, takie tam. Okej, zaoferował nam pizzę. Zatem jedźmy do naszej haciendy. I okej, mamy 16 kwietnia. I mamy kolejne zlecenie. Ale ja myślę tutaj zakończyć na ten moment, ten odcinek. Mam nadzieję, że seria będzie się wam podobać, że będziecie to chętnie oglądać. No a tutaj co tu mamy? Urywek gazety, 6 ciał znalezionych na 7 ulicy. Policja podejrzewa...
Nielegalne ten handle narkotykami. No spoko. Wiadomo, że coś tam się dzieje, że nasze czyny coś tam robią. Zatem okej. Piszcie w komentarzach, czy ta seria wam się podoba. Czy <laughs> jakby to powiedzieć, czy będziecie mieli ochotę ją oglądać. Bo jeśli tak, to będę to oczywiście nagrywać dalej. Zatem cóż, trzymajcie się, do zobaczyska, papatki, widzimy się za jakiś czas. Hej, ja, bye.